Siemanko widzowie, dzisiaj zrobimy sobie naprawdę bardzo potężny pack and play. Zobaczcie, jakie mamy paczki. Jedną za 125 koła, drugą paczkę 10 rzadkich piłkarzy 85+. No i oczywiście jeżeli przegram meczyk, to wszystkie te karty przepalę w jakiejś złotej wymianie czy coś takiego, także zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie, jeżeli wam się podoba. No i lecimy z paczkami, ale zanim to jeszcze pokażę wam paczuszkę jakąś losową za zadania, w której trafiłem fajnego Goretzkę 95, około 300 koła, chłopiec warty, także dorzucam go do całej puli nagród, więc możemy chyba zaczynać. Otwieramy pakę za 125 tysięcy na początek. Oczywiście, nie wiem czy mówiłem, ale zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli wam się podoba, ale że z paczki za 125 tysięcy nie mamy walkoutu, to okej, ale no co to w ogóle jest? Ja zadaję sobie teraz pytanie, czym ja będę grał. No oby w tamtej paczce coś fajnego poleciało, ale jak na razie jest totalna lipa. No to co, gwóźdź programu 10 rzadkich piłkarzy 85+. Będę się śmiał, jak tutaj naprawdę w końcu odda jakąś fajną kartę, a ja przegram mecz i będę musiał to przepalić. Ale zobaczymy. Jest totsik, jest dobrze. Wiadomo, jak zawsze jest totsik. Co to jest? Oblak? Jan Oblak, on ma 90 ile? 96, okej. No ocena taka, że jeszcze coś w środku mogłoby być. No to sprawdzamy. Może jakiś Neymarito, co? O nie, nie ma... Ojoj! No to nie satysfakcjonuje mnie jakoś gigantycznie ta paczka, ale no dwa naprawdę wysokie overale. No nie ma źle, więc idziemy z tego budować skład. W ogóle jest, nagrywam to przed 19 parę minut, więc jak zbuduję skład, to akurat będą kolejne paczki do podglądnięcia. No i jeżeli będzie fajna paczka, no to oczywiście, znaczy nawet jeżeli nie będzie fajna, to otworzymy. No i jeżeli wpadnie jakaś fajna karta, no to kupimy pakę, no i oczywiście wyląduje ona w składzie do pack and play. Ale ja już nie przedłużam, idę skład montować i widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, nasz skład prezentuje się tak, no i myślę, że wygląda naprawdę nieźle jak na skład z dwóch czy tam trzech paczek, bo jeszcze ten Goretzka był jako paczka za zadania. Ustawiłem to tak, 4-4-2, myślę, że będzie spoko, nie chce mi się żadnych wytycznych, nic bawić. No i zapomniałem jeszcze dodać, że zagramy sobie meczyk w Rivalsach, no bo nie znam nikogo, kto by chciał ze mną zagrać pack and play, żadnego Jupitera, co by się odważył na takie kroki typu właśnie takie paczki. No ale jeszcze sprawdzimy sobie oczywiście sklep, bo jest 19, więc jak będzie jakaś fajna paka, no i będzie jakiś fajny traf z tej paczki, mega paczka rzadkich kart z podglądem na przykład, no to wiadomo, trafimy coś fajnego, bierzemy i wrzucamy od razu do składu na pack and play, ale niestety nie ma tutaj nic, jakieś zwykłe banery, więc no tego nie bierzemy. No i co, idziemy wyszukać przeciwnika i walczyć o nasze karty.
No i mamy już naszego przeciwnika. Nie wiem, dlaczego nie pokazuje mi pingu, ale okej. Gramy oczywiście w Rivalsach, więc no myślę, że poziom będzie w miarę niezły. Mam trzecią dywizję chyba, trzecią ligę mam, czy tam dywizję, bo nie gram w Rivalsy już chyba od ponad miesiąca, dokładnie. Od ponad miesiąca nie gram, ale no ten chłop chyba nie chce z nami grać, no nie dziwię mu się, że się boi, więc może <laughs> wyszukamy po prostu innego przeciwnika. To jest właśnie, widzowie, EA Sports Cyny Game. Chciałem wyjść, żeby zagrać z kimś innym, no i jak możecie zauważyć, <laughs> zlagowała mi gra na ekranie Division Rivals, nic nie mogę zrobić. Muszę zresetować gierkę, oj tak, tego mi brakowało. No, wróciliśmy z powrotem, jeszcze tak podczas wyszukiwania nowego przeciwnika dodam, że no, jak widzicie w składzie mieści się tylko 20 kilka kart, sam nawet już nie pamiętam dokładnie ile, i losowego menadżera jakiegoś wziąłem z klubu, bo nie można było bez menadżera zacząć. Jeżeli przegramy, to oczywiście wiadomo jest, że squickselujemy albo przepalimy wszystkie te karty, które znajdowały się właśnie w tych paczkach, a nie tylko te, co są w składzie, ale dobra, mamy przeciwnika, 40 pingu, powinno być git, oby bez lagów, oby do przodu. I zobaczymy na skład gościa, no, który jest standardowy, jak na ten etap gry, chociaż no nie widzę tutaj nic takiego giga nadzwyczajnego, no ale zobaczymy, jak nam pójdzie, no. Mam nadzieję, że Mbappe nie wpakuje 5 bramek. No i jadą, pierwsza akcja meczu, w ogóle grają we dwóch, Bernardo Silva do Hallera, ale Haller niestety nie dał rady. W ogóle nie wiem, dlaczego dobrało mi, kurde, chłopów, co grają we dwóch. Nie wiem, będę miał chyba ciężej, więc to nawet lepiej dla materiału, ale no mam nadzieję, <laughs> że uda mi się wygrać, no bo jak squickselluję to wszystko, to tak podliczając będę z 700 koła do tyłu, jak nie więcej. Ależ pięknie kopią sobie chłopaki, ależ granie piją Bernardo Silva, Haller, ależ tutaj do Gundogana. Oj, ta ofensywa nasza, coś mi się wydaje, że nie jest jakaś gigantycznie mocna, ale mamy okazję. Nie wiem, co tu się dzieje, ale nie oddało. Oj, chyba będzie ciekawie w tym meczu. Bernardo Silva. Ależ ich wywiódł w pole do Mahreza. Szkoda, że on nie ma jakiejś lepszej wersji. W sensie go nie trafiliśmy w lepszej wersji, ale tu Haller zamieszał w polu karnym i mamy 1-0, 10. minuta. No jest klasa, widzowie. Umiejętności jeszcze jakieś zostały po graniu draftów, ale 1-0 to wiadomo nie jest bezpieczny wynik, także walczymy dalej. Ależ tu ale tu wyjął, ale to go znalazł, nie wyjął. Znaczy, przewidziałem, że wyjął Ederson. Aj, szkoda, mogło być 2-0. Oj, niebezpieczna ta wrzutka, bardzo niebezpieczna ta wrzutka, jest 1-1.
No to jest właśnie to, że ci obrońcy mają po... Znaczy poza Gorecką, no ale Gorecka to nie obrońca, Bonucci ma mało tempa, boczni obrońcy też nie są najszybsi. No i wyszło jak wyszło, ale poczekajcie, bo tutaj ziomeczek, a raczej ziomeczki chyba się troszeczkę pogubiły, no tak jak ja, nieważne. No co to jest za pojedynek fizyczny? No halo! No kolejna wrzutka, jest kolejny... No czemu on plecami głową strzela? No przecież to jest nieporozumienie. No to jest totalny żart, no. Ale ja zawsze tak mam, że 20 minuta i już są 3 bramki, a pod koniec meczu jest tak, że 10 bramek jest łącznie. No, powiedziałem to bardzo nieskładnie, ale trudno, a przeciwnik ma kolejną akcję. Na szczęście podałem mu pod nogi i Neuer to wybronił. I Gorecka to dobra, nie wiem. Ten mecz to jest jakieś totalne Eldorado, widzowie, naprawdę. Ależ piła do Neresza. Tylko nie mam do kogo zagrać, muszę go jakoś tutaj... O właśnie tak. No Gundogan, no, co ty zrobiłeś? Dlaczego nie podałeś od razu, gościu? No i teraz kontra jest, no i Mbappe zaraz zagra do tego Rudego, o właśnie. Rudy za... Dobra, udało się. Ależ klepka, ależ tutaj klepka ładna. Tylko no, boli mnie to, że nie mam gdzie za bardzo zagrać. No właśnie. Chociaż... Co tu się dzieje? No lutuj to, no <laughs> nie mogę. Ej, no dawno nie grałem Rivalsów. Czy FUT Champions dawno nie grałem, a Rivalsów jeszcze dawniej, ale... No chyba widzicie <laughs> właśnie dlaczego. Takie niestworzone rzeczy się tu dzieją. W draftach tak nie ma. Do Bernardo. Bernardo nie wie, co ma zrobić. O Jezu! Ale wypuścił se tą piłkę i to nawet nie z mojej winy, bo ja nie chciałem tego zrobić, ale nieważne. Jest Haller. I tu nie ma rzutu karnego, a szkoda. Myślałem, że odda sędzia. No nic, lecimy dalej. Haller, zagranie, pięknie. To trzeba poczekać na partnerów. Poczekajcie, spokojnie. Mamy jeszcze czas, jeszcze cała druga połowa, minuta pierwszej, na spokojnie. Poklepmy sobie. Tutaj trzeba znaleźć troszeczkę miejsca. O Jezu, jak we dwóch do mnie, no nie mogę, no jak ja mam ich przejść, jak we dwóch na mnie biegną? Dobra, jest już koniec pierwszej połowy. No i wydaje mi się, że nadszedł czas na zmiany, bo ten Haller to troszeczkę chyba już nie domaga. Zrobimy tak, dajemy sobie Hwang Hee-chana na napad jako pierwszego napastnika, damy Goreckę na drugiego napastnika i tu wpuścimy obrońcę jakiegoś, albo nie, damy Biglię, SPD, da radę za na środku, ma dużo tempa, ma dużo defa. No, oby się udało, no. Rozpoczyna przeciwnik, no i myślę, że tutaj możemy założyć dla chłopa pressing zespołowy, a raczej dla chłopów.
No nie, dalej nie wiem, dlaczego jest ich dwóch. Możecie mi napisać w komentarzu, czemu mi dało dwóch chłopa do gierki. No nie wiem, ja nic nie zmieniałem w ustawieniach, także jak coś to dajcie znać, a nasz pressing się opłacił, bo przeciwnik się zgubił. No i może jakaś szybka kontra. Aleksandro, proszę bardzo, z ruletą. Verratti do Gorecki, no i jednak nie, jednak mamy piłę i Gorecka został wypuszczony i pięknie walnąłem prosto w bramkarza zamiast go zlobować. No klasa światowa. Ale piękna piła do Mahreza. Szkoda, że on nie ma 90 tempa, ale spróbujemy coś z tego wyczarować. Do Gorecki musi być. Jest 2-2. Mamy remis. No i mam nadzieję, że jeszcze parę bramek uda nam się załadować, a nie przeciwnikowi. Co prawda w sumie nie wiem, co zrobić w przypadku remisu, jeżeli byśmy mieli remis, to nie wiem, czy zagramy kolejny mecz, czy może jakieś losowanie, czy quicksell, czy nie na jakiejś stronie. No zobaczymy, ale w każdym razie przeciwnik oddał nam piłę za darmo. I tu możemy szukać swojej szansy. Spalony. No niestety, ale już było 3, już było 3. Chociaż znowu przeciwnik nam oddał piłkę, znowu błąd. No zobaczcie, jak dużo się tu dzieje. Tutaj sobie pomieszam chwilę. Do Mahreza. No nie mam miejsca za bardzo, ale już znalazłem troszeczkę miejsca. Co to był za... Gorecka, dobra, lutuj. Fineska, ależ gol za pola karnego. Ojojoj, Leon Gorecka, come on. On chyba bardzo chce zostać w naszym klubie, nie? Takie bramy, no to jest właśnie kwintesencja futbolu. Ależ Verratti z poświęceniem. I to znowu stwarza nam okazję do zaatakowania przeciwnika. A może tutaj mocne dośrodkowanie w stronę Gorecki. No Cancelos też z poświęceniem wybija. I mamy rzut rożny. Przeciwnik wyszedł bram... A może wkręcimy? O Jezu, to nie było dobre wkręcenie. Ani trochę. O Jezu, ale tu mu podałem, ale tu mój błąd, totalnie, ale zagrałem jak ostatni lamus. 3-3, no tutaj oddałem przeciwnikowi bramkę za darmo, to się przyznaję. Nie no, jak frajer zagrałem totalny, no. No ale cóż, no trzeba odrabiać, znaczy w sumie to nie trzeba odrabiać, ale nie chce mi się grać kolejnego meczu, więc wolałbym wygrać w tym. I zobaczmy, bo tutaj coś fajnego myślę, że się kreuje, jakaś dobra akcyjka. Jest Mahrez na skrzydełku, klasa, klasa, do kogo zagra? Do nikogo, straci piłkę. Jak z tego będzie kontra od razu, to nie wiem, nie? Jest Rashford na skrzydle. No i to jest kontra, tylko czy będzie z tego gol? No musimy mu zabrać piłę na szybkości, dawać, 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 no. On się tu kręci, podaje, no i zaraz zawinie mnie tym Rashfordem. No proszę, no tylko nie to, tylko nie teraz. Tylko nie teraz! No co ty robisz, gościu? Jezu, ale mnie wydymał! Dobra, Neuer, na posterunku.
Neres, piękne przejęcie, ale wcześniej Bonucci. Dobry odbiór. No i tutaj myślę, że nie było faulu. Dobra, gramy dalej do Gorecki, piła. Był chyba na spalonym. Był na spalonym i tak bramkarz obronił. Ajajaj, no szkoda. Wtedy mogłem go lobnąć tym Gorecką, już by było z górki, a tak to trzeba się męczyć. Dobra, widzowie, to jest ta akcja, czuję to. Przeciwnik już bierze pauzę, bo nie może wytrzymać tego, że strzelam mu gola. Mahrez na skrzydle. A, dupa. No, myślałem, że odda, no tak ładnie go wypuściłem. No jak zwykle nie wiedziałem, co ze sobą zrobić. A tymczasem przeciwnik z groźną akcją, bo ma dosyć szybkich zawodników. Boże, tylko nie to! Neuer, dziękuję ci bardzo. Ale pięknie się rzucił z poświęceniem. No i teraz pytanie, dobra, jednak nie. Bez pytania. A może my zrobimy jakieś zmiany na końcówkę, co widzowie? Bo Gundogan troszeczkę już zmęczony. Może damy szansę Renato Augusto, niech sobie wejdzie. No i co? Limit zmian wykorzystany. 4 minuty do końca. No i nie wiem właśnie, co zrobić. Czy zagrać kolejny mecz, czy może wylosować, czy Quixel, czy nie. Bo losowanie chyba byłoby ciekawsze. Znaczy ciekawsze, no bardziej emocjonujące by było, mam wrażenie. No dobra, zobaczymy. Ty, widzowie, nagle się okazało, że jednego gościa nie ma. O, wrócił nagle. Ale dobra, to mi nie przeszkadza. I tak nam się uda. To jest ta akcja, to jest ten moment. Gorecka, pięknie tutaj przytrzymanie piłki. Oddanie do Gorecki. Tam się Renato Augusto wysuwa, ale no za wcześnie albo za późno, już nawet nie wiem, kiedy mu chciałem podać. Jest kontra przeciwnika, no tylko nie to. Neuer, proszę cię, tak jest, Manuel Neuer wyjął tą piłkę. I ostatnie sekundy tego meczu. No to teraz my musimy z szybką kontrą wyjść. Nie gwizdaj, panie Turek, nie gwizdaj. Nie gwizdaj, nie gwizdaj. Do Hankwiczana, Mahrez. Dawaj, lutuj! Jeszcze rzut rożny. Ostatnia minuta. Oj, widzowie. Dzieje się. Dzieje się. Na krótko spróbujemy to rozegrać. Verratti zamieszał, ale chyba za dużo zamieszał. Za dużo tym Verrattim se pomieszałem, wiecie co, widzowie? Jest koniec meczu. Także no nie wiem, co zrobić. Nie wiem, co zrobić. Jakoś trzeba rozstrzygnąć tą kwestię tego remisu, bo no kolejny mecz, no czy możemy zagrać w sumie kolejny mecz, ale to odcinek będzie trwał zbyt długo, więc coś wymyślę ciekawego i zaraz do was wrócę, jak to rozstrzygniemy. Dobra, widzowie, wpadłem na pomysł, że rozstrzygniemy to po prostu po męsku. Mamy koło fortuny, no i zobaczymy, czy odda nam, czy nie. Stestowałem przed chwilą i wyszło mi, że zachowujemy, więc mam nadzieję, że znowu będzie na to, że zachowujemy te karty. Wpisałem po kilka razy, żeby były większe emocje, nie? Żeby się więcej kręciło. Wiecie co? Nawet jeszcze raz to zrobię. Czekajcie, Ctrl C tutaj, Ctrl V tutaj. Dobra, zobaczcie. Takie kółko mamy. Kółko gadżeta.
No i jedziemy. Losowanie. Proszę, żeby oddało na zachowujemy. Nie chcę tego przepalać, proszę. Koło fortuny, kółko gadżeta, wykręć na zachowujemy. Tak jest! Zachowujemy te karty. Super! No i klasa, widzowie. No i jest klasa. No kurczę, po takim meczu, no sfrajerzyłem się trochę, co prawda, więc delikatnie mi się należy, ale możemy już przejść do konsoli, no i zobaczcie, te piękne karty. No, w sumie piękny to mi się wydaje jest tylko ten Oblak, Neuer, Goretzka i Gundogan, bo się nadadzą do fajnej jeszcze Biglia, się nadadzą do jeszcze jakiejś fajnej przepałki. No ale no co, możemy posprawdzać cenę, ten z 25 tysięcy, Oblak pewnie z 98, a no z 50. Ten Goretzka, jak już tam widzieliście, kosztuje z 300 koła, już 280, no trochę taniej. No ale co, udało się widzowie zachować te karty. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeżeli chcecie więcej materiałów tego typu, to oczywiście łapeczka w górę, subskrypcja mile widziana. No i ja się będę z wami żegnał. Na razie.